Dobra, ciśnij, ale pięknie odbił się
Yeah.
z jednej nogi, dobry przelot.
Yeah, backflip!
Widać, że fikołka ma obcykanego na tip-top. Jedzie dalej, wykorzystuje cały skatepark, stylowo, na breaker, bez pegów, bez hamulca. I nose manual po piramidce. Bar spin do disaster, dobrze, potrafi wykorzystać dużą i małą sekcję. jeden osiem do half cab w dół. Kamil, jeszcze dziesięć sekund. Dawaj Bęgiera.
Zachęćcie go do ostatniego triku, żeby dał siebie wszystko. Łódź! Głośniej! Dajesz, Kamil!
I ruszył. Porusz swoje miasto z Rockstar Energy, a teraz Kamil. Frontflip.
Salto w przód przez kierownicę.